Panie generale, dowódca uroczystości, młodszy inspektor Mirys, melduje gotowość klas mundurowych do uroczystości.
Czołem uczniowie!
No, rok 98 dla mnie konkretnie był wyjątkowy, ponieważ w tym roku wstąpiłem do struktur zwalczających przestępczość zorganizowaną. Było to Biuro do Zwalczania Przestępczości Zorganizowanej Komendy Głównej, później przekształcone w CBŚ. Powstanie samorządu diametralnie zmieniło funkcjonowanie policji, ponieważ nasza struktura została dopasowana do struktury samorządu terytorialnego. Powstały komendy powiatowe, na poziomie gminnym najczęściej funkcjonowały komisariaty. Komendy wojewódzkie znalazły się na terenie wszystkich województw. Kompetencyjnie realizowaliśmy nadal swoje działania, natomiast bardzo blisko współpracując z samorządem terytorialnym właśnie. Komendanci powiatowi, tak samo i komendant wojewódzki, co roku składają sprawozdanie przed Sejmikiem Województwa albo przed Radą Powiatu z działalności policji. Samorząd terytorialny może też współfinansować działania policji, realizować zakupy, no ale przede wszystkim jesteśmy skoncentrowani tak samo jak samorząd na zapewnieniu i bezpieczeństwa, i wszystkich potrzeb mieszkańców naszych gmin, powiatów i województw.
Kiedy zaczynała się reforma, my jako samorządowcy liczyliśmy na to, że będzie coś takiego jak policja lokalna. Bo oczywiście są zadania dla policji na szczeblu ogólnokrajowym, nikt tego nie kwestionuje, ale chodzi o to, że ta policja lokalna w poszczególnych gminach powinna być silnie związana z władzami gminy, z władzami samorządowymi, ze społecznością lokalną. Stało się inaczej. Policja od góry do dołu jest służbą specjalną, jest w zarządzie rządu.
Raz, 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 1, 7, raz, 2, 3.
Niemniej trzeba powiedzieć, że w tym okresie rozwinęła się wielka współpraca pomiędzy samorządowcami w poszczególnych miastach, gminach, a
Techniczna próba nagłośnienia. Raz, dwa, trzy. Drodzy Państwo,
policją.
Młodzież czwartego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami Mistrzostwa Sportowego w Gdańsku ogromnymi brawami. Bardzo serdecznie dziękujemy uczniom za zaangażowanie.
Korzystając z okazji faktu 25-lecia jubileuszu powstania samorządu terytorialnego, w imieniu własnym i wszystkich pomorskich policjantów chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia panu marszałkowi, wszystkim wójtom, burmistrzom, prezydentom za wspaniałe 20 lat, 25 lat, podziękować serdecznie za współpracę, no i życzyć wszelkiej pomyślności i mieć nadzieję, że są z nas co najmniej tak zadowoleni jak my z nich.